Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca. Pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo, skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. Siedem razy dziennie wysławiam Cię za sprawiedliwe sądy Twoje. Pokój pełny mają ci, którzy kochają Twój zakon. Na niczym się nie potkną. Wyobraź sobie, że robiłeś badania lekarskie i w oczekiwaniu na ich wynik dzwoni do Ciebie Twój lekarz, mówiąc, że potrzebuje z Tobą się osobiście spotkać w celu ich omówienia, ale dopiero za trzy dni, bo wyjeżdża na urlop. No, podczas tych trzech dni Twój umysł jest bombardowany myślami, nieraz może lękami, a co to jest, a może jakaś choroba, może nieuleczalna, a może nawet rak. W końcu, kiedy się spotykasz z swoim lekarzem, okazuje się, że wszystko jest w porządku z twoimi wynikami, bo zaszła tylko jakaś pomyłka i nie zadzwonili do właściwej osoby. No, kiedy kochasz Jego Słowo i wierzysz Bogu na Słowo, wtedy dopiero odpoczywasz w Bogu. Wtedy Boży pokój, który przewyższa wszelki umysł, strzeże twoich myśli, twojego serca. Wtedy potrafisz sam zachować się w pokoju i spokoju. Dokładnie jak Biblia mówi, do odpocznienia wchodzimy my, którzy uwierzyliśmy. W co uwierzyliśmy? No w tym przypadku, że On niemoce twoje wziął na siebie, że choroby twoje poniósł i że Jego rany uleczyły cię. Chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.